Cześć, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Surmi i dzisiejszy odcinek jest zainspirowany pomysłem odcinka od ekipy i w dzisiejszym odcinku wystąpi Klaudia Madeja, następnie Kinga Madeja i Natan Nogaj. I ja, moi drodzy, czyli Surmi, wasz ulubiony youtuber. I dzisiaj będziemy kręcić sobie kołem i to koło będzie wyznaczało nam, jak musimy mówić przez cały dzień, jakim stylem. Tutaj mamy głośno, rymy, slow-mo, podwójnie, wulgarnie, śpiewanie, Google Tłumacz i tyle. I jeżeli ktoś wylosuje podwójnie, to ma zakręcić jeszcze raz. Dlatego bierzemy się już za kręcenie. Kto kręci pierwszy?
Natan!
No dobra, mogę pierwszy. Nie chcę głośno, nie chcę.
Hello.
Slow-mo. No dobra.
Dawaj.
Mogę tak mówić, mogę tak mówić.
Podwójnie i jak? <laughs>
Głośno! Głośno! Ale super!
Teraz Klaudia, jako że jest nowa, ja będę ostatni. Dawaj, Klaudia.
Ale zakręciłaś.
Wulgarnie!
<laughs> I do każdego słowa musi dodawać przekleństwo, także będzie dużo pikania.
Karol, będziesz miał dużo pikania.
Przepraszam, ale ja będę miał dużo roboty.
Karol, dajesz czadu.
Podwójnie, ale mogę wylosować co innego, no nie?
Też już.
Czyli mogę mieć podwójnie i coś innego niż ma
Tak, jeszcze raz.
No.
Kinga. No dobra.
Podwójnie slow-mo. No i dobra, idziemy do parku! No i dobra, idziemy do parku!
No i dobra, idziemy do parku.
To
No i dobra, idziemy do parku.
Ale się wszyscy na mnie patrzą! Ale się wszyscy na mnie patrzą!
będzie naprawdę długi odcinek.
Będzie...
Tak.
To co, idziemy? To co, idziemy?
Na Hyperiona chodźmy
Chodź.
Chodźmy na coś zajebiście szybkiego!
wszyscy. Na przykład na
Chodźmy na...
Ale ty się pewnie będziesz bała na coś iść!
Hyperiona.
Ale ty się pewnie będziesz bała na coś iść!
Ale tu jest Saigon.
To chodźmy na Hyperiona.
Ale tu jest Saigon. Jakaś pani nas nagrywa. Jakaś pani nas nagrywa.
Decyzja podjęta bezapelacyjnie.
Klaudia, czy ty jesteś zadowolona?
Nie spadnie mi to?
Klaudia, czy ty jesteś zadowolona?
To znaczy ja się... Bo to jest pierwsza kolejka, na którą idę.
Jak się czujecie?
Ale się boję! Ale się boję!
Ja dawno nie jechałem z tyłu na siedzeniu. Okej, lecimy!
Teraz będzie fajnie.
Aaaa!
Jak się bawisz?
Klaudia?
Ale super!
Czemu płaczesz?
Tym razem się posrałem.
Było super, prawda? Było super, prawda?
Mnie z butów i mi się dupa spociła. I się bekałaś, i się bekałaś.
Jak wam się podobało?
Było zajefajnie, było zajefajnie.
Jak wam się podobało?
Jak na pierwszą kolejkę, no to była ale była fajna. Znaczy nie wiem, czy...
Ha, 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 ha!
Klaudia cały czas płakała, Klaudia cały czas płakała.
Ha, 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 ha.
Ja się patrzyłem tylko na Klaudię, bo ja
Bo jej tak goniła buzia, bo jej tak goniła buzia.
byłem ciekawy tylko na jej reakcję.
Ja też się na nią tylko patrzyłem. Ja też się tylko na nią patrzyłem. Chodźmy dalej na następne kolejki.
A na co idziemy? A na co idziemy?
Chodźmy dalej na następne kolejki. Chodźmy teraz na Abyssusa.
O, Jezus, Jezus!
Chodźmy teraz na Abyssusa. Powodzenia! Powodzenia!
Jestem podekscytowany, ponieważ nigdy nie jechałem w ostatnim wagoniku.
Chłopaki, jak się bawicie? Chłopaki, jak się bawicie?
Dobrze się bawimy!
Bardzo fajnie!
Dobrze się bawimy!
Wow!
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 Wow! Zrobiło nam zdjęcie! Zrobiło nam zdjęcie!
Łapy w górę!
Ale są przeciążenia z tyłu! Ale są przeciążenia z tyłu!
Mega!
Ale super! Ale super!
Było czadowo! Było czadowo! Klaudia, nie płacz! Klaudia, nie płacz! Ej, bo Klaudia płacze! Ej, bo Klaudia płacze!
Serio? Serio?
No woman, no cry!
Odepnij pas! Odepnij pas! Ale to było ale było fajniejsze niż Hyperion.
Ja bym poprosił jedno zdjęcie o numerze 2, 5, 5, myślnik, nie pamiętam. O, dziękuję pani bardzo. Patrzcie, jak fajnie wyglądamy.
Ale czadowo, ale czadowo.
Jednak młodość to jest piękna cnota.
Stwierdzam, że Natan tylko Panią w kasie i no. A ja poproszę takie strasznie zdjęcie. To chyba był numer 254. 254. Nie, chcemy ten taki magnes.
Nie, to jest magnes.
O, dziękuję bardzo za zajebistą obsługę i przepraszam, że musiałam przeklinać, ale mam challenge.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia! Chyba nie nagrywaj.
Bo co?
Ja ogólnie chciałem powiedzieć, że mi się bardzo podobała ta kolejka.
Ja bardzo lubię Abyssusa, ja bardzo lubię Abyssusa.
Ja ogólnie chciałem powiedzieć, że mi się bardzo podobała ta kolejka.
Stara Madeja zabrała mi czapkę i była przy tym bardzo wulgarna.
Teraz zostawiamy swoje rzeczy. Teraz zostawiamy swoje rzeczy.
To będzie epickie.
To będzie bardzo fajna bitwa. To będzie bardzo fajna bitwa.
O Jezus, o Jezus!
O, ale naparzanka!
Tak jest. Ale super, ale super! Ja mam w mokrą dupę.
Że wygrałem. Oh my god.
Ale to było super. Ale to było super.
Jestem cały mokry. Ha, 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 Karol, posikałeś się.
O, nie będę się musiała myć w domu, kur... No, my wygraliśmy, my wygraliśmy!
Piąteczka, piąteczka.
Przegrałeś, przegrałeś!
Ja wygrałem!
Loser, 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 loser!
A wygraliśmy.
Nie słuchajcie ich. To są pomówienia.
Postanowiliśmy zmienić troszeczkę reguły naszej gry, ponieważ cały dzień mówić tak samo jest bez sensu, więc trzeba zalosować i jeszcze raz. I teraz sprawdzimy, co wylosujemy. Nie możemy mieć tego samego, aczkolwiek tutaj się trochę rzeczy pozmieniało, co możecie już zobaczyć. Jest na przykład po angielsku nowe, nowe jest również sylabami. Okej, także losujemy.
Go, koło poszło w róg i co my tutaj mamy?
Głośno!
Głośno.
Głośno!
No dobra, mogę tak mówić.
Dobra, teraz ja kręcę, go!
Kręć!
Coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego.
Sylabami.
Sylabami.
Bardzo, bardzo dobrze!
Przerąbane.
Kinga, dajesz.
Wow, to mi się
To... Rymy.
Remy!
Zazdro.
Idziemy na Majana, będzie fajnie, dzieci.
Idziemy na Majana, jestem podjarana.
Bardzo zacny rym.
A ja mam rymy i są dymy.
<laughs>
Chce mi się siku, która na budziku? Daj mi tego pasa, bo ci urwę kutasa.
Pojechała ostro.
Ja nie mam pytań.
Mi się wydaje, że na ostatnim będzie najbardziej przyjemne, ale dobra.
<laughs> No najbardziej.
Ale się boję, że chyba nie ustoję.
Ha, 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 ha.
Nie mogę oddychać i chyba będę zdychać.
Chyba sikać. Ha, ha.
Ale fajnie się jedzie tą kolejką! Ale super! To są fajne przeciążenia, no nie? Ale super! Ale to była fajna przejażdżka, no nie?
Było zajebiste, ale strasznie się zużyję.
No, z tyłu są wielkie.
Pomogłabym jeszcze raz, bo
Masz suchą twarz. <laughs>
rękę mi tak wygięło raz. No myślałam, że mi ją całą wyrwie.
Ja chciałem powiedzieć, że mi się bardzo podobało. Było fajnie.
Ale jedziemy jeszcze raz, bo mamy w sumie czas.
Bardzo.
Nie mamy.
Ale gdzie fast pass?
Czas goni nas.
Pot z dupy się leje, ale nie zemdleje. Ale pojechała.
Ja się bardzo cieszę z tej kolejki. Natan! Na co teraz idziemy? Na co?
Na kebaba.
Nie! Idziemy na Zadrę teraz. Dobrze?
Pan Tadeusz, inwokacja. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Idziemy?
Idziemy.
Lubię chodzić na Majana, gdy jestem ostro na...
David, co u ciebie słychać?
W porządku, trochę gorąco.
A użyłeś antyperspirant i nie działa?
Działa 48 godzin.
To zmień. Ha, ha, ha. Złośliwy Natan Robot. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Co tam jest dalej?
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911.
Jak się zepsuje, to chyba wykituję bez kitu.
Jak będzie?
Natan, jak się bawisz?
Ja mamy dla was sylabiczną rymowankę.
Dajesz.
Ene due, ecie becie, Natan leci jak w klozecie. Yo!
Lecimy i się pocimy!
Jesteś taka blada.
Aż tak źle było?
Myślałam, że mi ją kurwie. Jezus Maria, mój kark! Nie, nie, nie mam krwi w ręce. Nie mam rymu. I jest bez dymu.
To tyle w tym cudownym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę oraz wpadajcie do nas na Instagramy. No i na razie!
Siemaneczko.
Nara, Energusie, widzimy się na Abyssusie. <laughs>